O Boże.
Dzik bagienny.
No to właśnie jesteśmy nad stawem, ale tutaj jest błoto. Jakieś kurde glony, kurna, nie wiadomo co. I, i normalnie takie grząskie, a Lusia po prostu, o Jezu kochany.
A, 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 a.
Lusia jest, jest po prostu, ma cały ryj w błocie. Jest cała czarna od błota. Nesty zajęła się jakimś patykiem, nie wiem co ona tam szuka.
Coś pysznego je.
Ale kąpiel jest murowana, także wiesz, tam się nastaw, że musisz ją wykąpać.
Zdezynfekować nawet.
No, no, wygrzebała. O, wygrzebała. Lusia teraz jej zabiera. Tak, no. Nesty nie daje.
Tam są ludzie. Tam są ludzie, Gosia.
Nie.
Gosia, tam są ludzie.
No, Nestunia się nie słucha. Lusia się bardziej słucha.
Wróć tu, wróć, Luśka! Luśka, wróć tu!
Nie, ale właśnie, wiesz, no jak się krzyknie, to ona nie za bardzo. Już straszyłam Robertem. Ale... O, jakiś człowiek idzie. A Nesty nie poleci za człowiekiem?
Nie, tam nie widzą, nie widzą ich psy. Nie widzą ich, spokojnie, no.
Nie. O, się.
Wariatka, zobacz. Zobacz, <laughs> zobacz, co ona robi.
No mama, ale... <laughs> No, ale nie wzięłam za nią kolczyk. Znaczy wzięłam w samochodzie, zostawiłam coś. No, także łapię ją po prostu za kolczatkę jak coś. Boję się, wiesz, żeby do ludzi nie poleciały, bo to obie takie głupie. Jezu, to masakra po prostu. Ja już też cała brudna. Dziewczyny mają taką zabawę, że hej, normalnie. No. <laughs> Później kąpiel. No dobra. No cześć, cześć. <laughs>